Siemanko, z tej strony Wiktornex, za dzisiaj kolejny odcinek z nowej serii. Znaczy była ta seria, ale opuściłem ją i w sumie pomyślałem, że tą serią możemy zacząć takie gry, które po prostu gram. Fajnie. Gry, które gram po prostu co jakiś czas. Nie wiem, takie jak na przykład Football Manager dwa tysiące dwadzieścia. Jestem z Ibartim, bo on jako jedyny ogarnia tą grę. Kontynuuj, lecimy. Więc tutaj mamy tak, e, jak coś się patrzyło te... <laughs> Ja tu będę pewno się pytał do Ibartiego, ale jak się patrzyło ten, yy, całą datę tego, o, widzicie? Dobra. Yy, jak widzicie, tutaj będziemy mieli mecz. Yy, już będzie dzisiaj. Potem ktoś tam ma. I potem jest znowu Chelsea. I to jest mój mecz, a potem jest yy, Ibartiego gdzieś. Yy, który, którego ty miałeś mecz?
Ten dzień co ty.
A, to, tam gdzie ja miałem Leicester, tak? Czy ten z Chelsea jakiś? Nie wiem.
Mm, nie, ten teraz co masz.
A, okej. Dobra, więc no. Składu wam nie będę pokazywał, bo to podczas meczu będziecie widzieli. Dobra. Lecimy. Ten odcinek będzie strasznie albo pomontowany, albo strasznie przycięty co jakiś czas. E, z kim grasz w ogóle? Newcastle. A, to będziesz miał, to będziesz miał easy.
Newcastle.
A kto tam jeszcze gra? Czekaj. Manchester. Gdzie gra Manchester United? Nie ma go tu. A jest. United gra z Aston Villą. Bro. Dobra, zapowiedź, lecimy. Szatnie, plany, pozycja w składzie. No dobrze, wszystko jest. Skład drużyny. No i tutaj mamy cały mój składzik. To jest właśnie, tu mam Dembele, kupiłem sobie Modricia i bardziej dał mi Peszko. <laughs> Jeszcze kogoś chyba kupiłem. Thiago kupiłem. A Thiago już jest w składzie, dobra. Więc możemy zgłosić zespół, jest dobry. Jest jako tako dobry. Poza tym myślę, że z Leicesterem pójdzie coś prosto. Mamy nawet jeden z lepszych składów. A i Barty ma ten yy, Arsenal. Więc no fajnie. Nie wiem, czy fajnie, czy nie fajnie. Nie wiem. On się na pewno nie cieszy, bo ja mam Liverpool. E, dobra, jaki tam on, oni mają skład? Vardy oczywiście na środku, jak zwykle. Pokażę to. Rozmowa motywacyjna, lecimy. E, e, asertywny będę i postaramy się zagrać zgodnie z oczekiwaniami widzów. O, wszyscy uwierzyli w siebie. Arnold najbardziej. Lecisz, Arnold. Idziesz rozwalić. Ale wchodzą na tą murawę. Wygląda pięknie. Dobra. <laughs> Jak się rozgrzewają, tak skoczyli teraz. Dobra. Patrzymy. O! Moja drużyna zaczyna. Arnold, lecisz. Salah, Salah, o Salah, lecisz. Czemu Salah wygląda jak Peszko? Co jest? Ale on podał. Ale Peszko ładno. Prawie Peszko, prawie. Jeszcze, jeszcze chwila i strzeli swojego gola. Jak na razie jest dobrze w sumie. Dobra, nie wiem co, ale coś zatwierdziłem. O, już mają dwa faule, <laughs> już się wkurzyli. Już się wkurzyli i dwa faule nam zrobili. Dobra, lecicie.
O nie, Fabinho. Żółta kartka, czemu to zrobiłeś? No dokonaj zmian, musi uważać. Żeby nie dostał drugiej. O, dwa celne mam. Oni zero. O, o, o. A nie, to ich akcja. A to nie chcę oglądać. Bo jak im się coś uda, to się wkurzę. Lecisz, Peszko. Nie, to jest Robertson, dobrze. Fabinho. Van Dijk, dobra. Tylko nie straćcie piłki przed bramką, jak dałby. W sumie ta gra to jest tak złożona jak... Znaczy, nie jest tak złożona jak FIFA. O, Dembele. Lecisz, Dembele. Lecisz. Ole, ale sito, co z, te...
Oj, go zakiwał.
co z tego, że przed... <laughs> Nie wierzę. Kto tam... Jedenastka. Kto ma jedenastkę u mnie w składzie? On... Peszko, Peszko. Peszko, lecisz. Lecisz, Peszko. Nie chwal się, że masz pachy. Lecisz. O, Fabinho. O, kiwnął go, dobrze. Modric. Modric. No nie wierzę, Modric. Nie no, Modricia trzeba zmienić jak nic. Modric coś sobie nie radzi w ten. Nie, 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 nie. Lecisz, lecisz, lecicie, lecicie. Van Dijk, weź tu coś porób. Dobrze. No i dobrze, pięknie. Pressing dobry. Udało mi się zagonić ich do rogu. Lecisz. Arnold, Salah, Arnold. Arnold szybko. Pięknie. Jaki gol! Widziałeś to? Jaka, jaka petarda!
Ja pierdolę, jak strzelił.
<laughs> Bramkarz, co to było?
Ale rozjebał.
Ja to muszę zobaczyć, nie? Jeszcze raz od boku. Jak to wyglądało pięknie. I taki gol. <laughs> Schmeichel. Schmeichel nie wiedział, co się dzieje w ogóle. <laughs> Jest, brawo. Liverpool awansuje na pierwsze miejsce. Mam to w dupie.
Ousmane Dembele kontuzję dostał.
Oj. No nie wierzę, no Dembele, ty... Jebany. Nie wierzę w niego. Czekaj, za kogo by tu zmienić? Ousmane Dembele. P O. No dobra. Shaqiri chyba wejdzie za niego. Dobra, Shaqiri, wchodzisz. Ale jak teraz rypiesz przed meczami i go to cię to ci wywalę z tego składu kiedyś. Dobra. No jest dobrze. Ja wiem, że pewnie tutaj żadnej akcji nie będzie za bardzo w tym, w tym odcinku, ale mimo wszystko. <laughs> Co tam się dzieje u ciebie? <laughs> E, spokojny. Ale to nie jeszcze, ale to nie jeszcze dwa strzały. Dobrze. dziesięć strzałów. Ja tak gdzie tak. O! Robertson. Modric. Lecicie. O nie, Fabinho.
Ale podanie. O nie. O nie. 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 To nie może się tak skończyć. Nie, nie. No dawaj. Alisson. Alisson najlepszy. Dobry bramkarz. Obyś nie trafił. Dobrze, Van Dijk. Let's go. Evans. No i dobra. Jak na razie dobrze. Alisson pięknie broni. Widzę, że zmiany zrobili. A u mnie jak tam? No nie, nawet nie zobaczyłem. Uuu. Oj, Shaqiri. Nie popisujesz się.
Karny.
Karny?
Neli go.
O kurde!
O krzaka! Widzisz, krzaka go sfaulował.
<laughs> Czemu ja, czemu ja tak często te faule dostaję? Fabinho. Pięknie! Nawet bramkarz się nie ruszy. Łatwo, Fabinho. Mimo że dostałeś żółtą, to bardzo ładnie strzeliłeś. A teraz pora cię zmienić. <laughs> Ja jak się cieszę. Pierwsze trafienie w sezonie. No nie dziwię się, ładne. Dobra, pomiń, pauza. Patrzymy na składzik. Widzę, że... Gdzie tu jest? Tu jest mój skład. Dobra, się pomyliłem. No, na razie dobra kondycja, wszystko dobrze. Nie ma sensu nikogo tu zmieniać. Jest w miarę okej. Let's go. O, Arnold, Shaqiri. Oj, Shaqiri jest zbyt... Robertson, lecisz. Solo, jaka petarda! Jak poleciał. Dobrze strzelił, pięknie. trzy zero. Salah idealnie strzelił. To było piękne. Dobra, może być tak. Ładnie to wyglądało. I cyk, pięknie strzelił. O to chodzi. Dobra, pomiń, lecimy dalej. Kolejny meczyk. O, Thiago coś tam robi na obronie. Arnold. Oj, Arnold. Arnold, co to za faul? O, jakaś akcja będzie. U nich albo u nas. Chyba że odebrają. Szkoda, że nie można... O, Modric, dobra. Peszko, dobrze Peszko. Dobrze, Peszko i Modric grają razem. Dobrze, Robertson. Lecisz, Robertson. Musisz to zrobić. O, jest, idealne. Salah. No Salah. To było łatwe do strzelenia. Czemu tego nie zrobiłeś? Też piękną petardę strzelił, tego nie mówię. I bardziej się w ogóle nie odzywasz, co ty. O nie.
O, ładnie.
Nie, Alisson, Alisson. <laughs> To było piękne akurat. <laughs> Ale Alisson już pięknie raz zabronił. Alissona raczej nie zmienię nigdy w składzie. Jest najlepszy. Widzę i muszę coś zmienić. Bo widzę, że się już Modric, Fabinho i Thiago trochę. Dokonaj zmiany. E, dobra, patrzymy. E, Fabinho to jest O P P. To możemy go dać zamiast Minmino. Fabinho będzie za Minmino.
Co?
No Minmino. Za...
Za kogo?
Za Firmino, bo już jest zmęczony. Na zdrowie, nie wiem kto tam kichnął u ciebie. <laughs>
Filip.
A. <laughs> Co to było? Czekaj, muszę popatrzeć trochę. No nie mam za bardzo kogo tu zmienić. Modricia jeszcze zmienię. O, dobra, załatwiać może być. On tak piszczy, czy to drzwi jakieś tam u ciebie?
On.
Aha, okej. Nie, nie strzelaj. No i strzelił, no.
<laughs> Czemu ty Minmino dałeś na S P T?
Nie wiem, bo mi się nudzi. <laughs> Poza tym już wygraliśmy. Pomin, nie chcę oglądać ich akcji. James Ward stanowi dla nas zagrożenie, bo to jedyny piłkarz u nich, jaki jest normalny. Dobra. Już dwanaście minut filmu, lol. Ale łatwo się content robi. O, Shaqiri, lecisz. Salah. Strzelasz. Jak on... Jak on to chybił? Mam pytanie, jak on to strzelił, że on to chybił? Nawet nie zauważyłem. Ta piłka, ta piłka wygląda czasami tak dziwnie, w sensie ona wygląda, jakby przez coś przechodziła.
Zjebał bardziej.
A mimo wszystko nie strzelasz gol. O, Minmino lecisz. Wijnaldum. Pięknie, Pe no Peszko, do, dobrze, Peszko, Peszko, Peszko strzeli. O nie, no Peszko.
Ale obronił.
No i blisko. Aj, ale dobry jest Peszko. Peszko jest jednym z lepszych u nas. Mój Boże, co tam się dzieje? Peszko. I, aj. Oj, Peszko, jeszcze. Jeszcze lecisz. Jeszcze coś zrobisz. Dobrze, Peszko, Peszko. No, Peszko, czemu tak tracisz głupio piłki? O, koniec. No i łatwo. trzy jeden. A ty? Już masz mecz, czy...
No.
To czekaj chwilę. E, to zaraz będę oglądał. Panowie, dobra robota, dobra.
Wciśnij kontynuuj.
No, już kontynuuj, nacisnąłem. I co teraz, jak chcecie oglądać?
Jeszcze raz kontynuuj.
Następna. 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 A, koniec, pochwal występ, dobra, pochwalę go, Arnolda. Yy, byłeś nie do przejścia w ostatnim meczu, tak trzymaj. Wyjdź, dobra. Yy, wyślij asystenta, dobra, kontynuuj. Lecimy teraz twój mecz oglądać. Już grasz, czy nie?
Mm, no.
Terminarz, dobra, patrzymy. Na twój meczyk. Eee, kon- kolejne kontynuuj, czy coś na ciebie kliknąć?
Tak, kontynuuj.
No. Kontynuuj, już nacisnąłem.
Dobra, już mam. Już się zaczyna szatnia.
Czekaj, ja cię nie widzę, <laughs> ja mam pustą przestrzeń. Takiej, o, podgląd mam. Dobra, teraz oglądamy mecz Ibartiego. Jaki masz skład? Który to jest twój? Ten jest twój. Czy ten?
Zaczyna się.
A, tu masz swój skład. Varana masz. Baka, Goretzka. Ozila masz na... <laughs> na tym.
Trochę jest na mnie wkurwiony.
<laughs> Nie dziwię się. Czemu masz, już masz żółtą kartkę?
No faktycznie.
<laughs> Bro. Ale szybko ten mecz idzie, nic praktycznie akcji. O, jest. Saka. Dawaj. Pięknie. O, ja, jak blisko.
No!
To jest taki typowy F M.
Co się tam dzieje?
To jest taki typowy F M. No czemu on nie strzela? Ma puste pola, a nie strzela. To jest właśnie F M. To jest magia F M-a.
To jest obrońca.
No ale mógłby strzelić. O, o Martinez. Masz kolejną żółtą kartkę.
Odbierz mu.
Przecież on stoi za nimi, ręce rozkłada.
Odbierz mu.
Nie wiem, co robi.
Odbierz mu.
Odbierze mu, bo oni stoją za nimi i ręce rozkładają. Oj, będzie gol. O. <laughs> I to nie wierzę, ja to muszę wypikać, nie mam takich rzeczy.
<laughs> A no tak. Dobra, zapomniałem.
<laughs> Czemu? Znaczy nie wiem, czy to w polskim się liczy, czy to tylko po angielsku, nie wiem. No nie wierzę. Ale u ciebie słabo grają coś. Dwie żółte kartki w pierwszych szesnastu minutach meczu. To tak trochę słabo. Ja na pewno jakąś muzykę w tle wkleję, bo to jest trochę nudne takie oglądanie meczu. Ale mimo wszystko.
No ja pier...
Weź jakieś zmiany porób w składzie, bo jak patrzę na to, to mi się śmiać chce.
Ale oni chujowo grają.
Onana najgorzej chyba. Onana jak wyciąga tą piłkę z prawa. Dobra, lecisz.
Nie umieją grać.
Weź, weź zmień Turneja, Tierneya, bo on jest mega średni.
Czekaj. Nie, nie trzeba. Nie.
Tam pozmieniaj jak chcesz.
Poczekaj.
O, akcja.
Spokojnie.
Czemu nikogo nie ma na rożnym, a jest rożny? A, dobra, już są. <laughs> Dobra, Saka, jak tego nie strzelisz, to się, nie wiem, rozłożę. Ja nie wierzę.
Jak ty to strzeliłeś?
Prosto w jego ręce, nie wierzę.
Czemu on wrzuca na Gnabrego?
Nie wierzę. A przy moim meczu tak nie komentowałeś.
No bo to był twój mecz.
Aha. <laughs> A ja przy twoim też dużo komentuję. Jedyną osobą, którą kojarzę z twojego składu, to jest Ozil i Baran. I Saka.
Dobrze!
Pięknie Saka.
Dobrze, Saka!
Dobry Saka. Pięknie to strzelił. Dobra, masz jeszcze szansę na wygranie. Na pewno wygrasz, ale mimo to. No, Saka nie taki zły. Dobre podanie, dobry strzał. Kolejna, a, a nie, to jest... Dobra, to ja sobie sam pominę. Lecimy.
Ile oni mają fauli? Macie tyle samo faulów, lol. O, akcja znowu. O, ale zrypał.
Akcja. Lecicie.
Ale zepsuł.
Lautaro.
Jak Martinez tego nie strzeli, albo cokolwiek zrobi.
Podaj. Gorecka.
Havertz, dawaj, dawaj.
Dawaj. No Gnabry.
O, a nie wierzę. Gnabry. Ale to zrypał.
Wypierdalaj.
<laughs> W ogóle jestem...
Gnabry. <laughs> Jak go wypierdolę z tej drużyny, nie mogę z nim.
Na, naprawdę, weź go wywal już na teraz. On tak słabo gra. Gol będzie. Oj, blisko.
Dobrze, dobrze, wybijcie.
Ale kto ci to, kto ci to obronił? Varane?
Nie wiem.
Be, Bellerin.
No, chyba tak.
Bellerin, bo... A jak klikam na zawodnika, to mogę... A mogę go zobaczyć, lol. A czemu u mnie, czemu u mnie to nie działało, lol?
Tak.
U mnie jak naciskałem, to nic się nie działało.
Działało.
Ol, petarda! Myślałem, że to strzeli. Gdzie on? A, no to bardzo ominął. Bo nie, jak już patrzę, jak jest akcja od bramki, to już się boję, co będzie. Dobra, Havertz. Ten tak piłkę. Tamten w ogóle, co on robi? O, Martinez. Martinez. O, ale dupę.
Karny.
Doskonała interwencja, to na dole taki napis.
Dobrze.
O, dobrze, Varane. Widzisz? Dobrze Varana kupiłeś. O, strzał na bramkę. U ciebie. Dwa strzały na bramkę. Oj. To... Co to jest? Co to jest za piłkarz? Upamecano.
To jest piłkarz Bayernu, jakbyś nie wiedział.
A, tu nie znam. Człowiek ja się, człowiek ja się na piłce nie znam. Jedyne za co lubię Liverpool to dlatego, że tam jest Salah i ty lubisz Liverpool, a ja Bayern tylko dlatego lubię, że tam jest Lewandowski. A na piłce się nie znam, więc no. Saka!
Jest, Saka!
Dobry Saka. No Saka to chyba dzisiaj hat-tricka strzeli. Takie ciśnienie ładne widać. Musi hat-tricka strzelić. Zrób tak, żeby hat-tricka strzelił. No ładnie, dwie brameczki. A to już, a to dopiero nawet, to dopiero pierwsza połowa jest. A ty już dwa jeden.
Widzisz, jak ile dużo akcji jest.
No, na twoim meczu jest o wiele więcej. Na początku nie było, dostaj... Sorry, dostajesz dwie żółte i o Martinez. <laughs> Martinez.
Goretzka. Aj.
O, blisko. Dubravka obronił. Dubravka obronił. Lecisz Dubravka, strzelasz. No i ten znowu podchodzi.
Saka.
Saka.
Po hat-tricka.
No, leci. Musi tego hat-tricka dzisiaj strzelić, nie? No, pomysł, jak Saka nie strzeli hat-tricka, to go wywalczy na składu na kolejnym meczu.
Czemu?
Oj, oj, ale blisko.
W mojej drużynie.
A tak dla jaj. Jakbyś go wywalił. Jakbyś mi powiedział, czemu pauzę zrobiłeś?
Misklik.
A, okej. Lecisz.
Ale wywalił.
I prosto pod nogi Bellerina. Koreska, lecisz, Harvest. Lecisz, lecisz. Saki podaj. Nie mogłeś...
Ja pierdolę.
Ja nie wierzę.
Kolejny do wyjebania.
Co to jest? A, pierwsza połowa. Też. Analiza zespołów. Ty masz tylko jedno. Bellerin stracił piłkę więcej razy niż ktokolwiek inny zawodnik jego zespołu.
Piłkarze są napakowani jak kabanosy.
O, gdzie ty to widzisz?
Wyślę ci.
Wyślij mi to. Teraz będziecie mieli screena, jak to i Marty serio wyślę. Co tam się dzieje? Piłkarze są napakowani. Jaka noc. Ja nie wierzę, co to za tekst w ogóle. Dobra, dawaj, kontynuuj.
Dobra, zmiany chyba zrobione. No.
Ozila w końcu. Z tego Harvesta głupiego. O, i żółta kartka na początek Bellerin. Widać, że Bellerinowi coś dzisiaj nie, nie idzie za dobrze. A, to jest wasza bramka, dobra. Zapomniałem. Ozil spalony. Czekaj, która to jest w końcu wasza bramka? Bo czemu mi pokazuje? Wcześniej mieliście tu bramkę, to teraz tu powinniście mieć. To czemu jest spalony? O, Baka, strzał niecelny, ojoj. Pokaż skrót, nie chcę. Dobra, let's go. Posiadanie piłki, jakie mają duże.
No co ja?
Twoi przeciwnicy mają zbyt duże posiadanie piłki.
No ale czemu wy nie gracie?
No słabi.
No zabierz mu tą piłkę.
Oj, oj, chyba gol. Oj, jak blisko! Jaki słupek!
S.
<laughs> Łatwo. dwadzieścia sześć strzałów, co jest? Ja się nie dziwię, że ty wygrywa... wygrywałeś dziesięć jeden ze słabymi składami.
Czekaj.
Co tam robisz?
Trzeba zmiany zrobić.
Mogę w ogóle ja coś zrobić?
Dobra, trzeba Gabriego zmienić.
<laughs> Wybierz, by uzyskać więcej informacji o meczu. Nie, nie chcę. No, Gabriego zmień, bo on to...
Dobra, Martinelli wejdzie.
Nie znam się na nich, więc nie wiem. Dobra, teraz będzie szumy słychać. Słychać w ogóle suszarkę? Bartek, słyszysz?
Tak.
No to będzie na pewno na odcinku słychać. No i drzwi nie zamykają. No proszę, żeby zamknąć drzwi. O, Martinelli. No dawajcie do Saki. No Saka miał strzelić. Ale Ozil jaka peta.
Ozil!
No ale do Saki trzeba było.
Nice.
Saki miałby hat-tricka. Ale Ozil i tak ma.
Widzisz, Martinelli asysta. Ezi strzelił.
No Sa Saka jakiś smutny w ogóle. <laughs> Hat-tricka nie strzeli.
Zobacz, jaka petarda.
Czekaj, o, mikrofon może niżej sobie specjalnie ustawię i wtedy może nie będzie słychać aż tak.
Znaczy mnie teraz będzie trochę gorzej słychać, ale może mniej. Jest trzy jeden. Widzisz? Taki sam jak u mnie. Obyś jeszcze Saką strzelił. Jak Saką.
Na spokojnie.
Jak Saką teraz strzelisz, to lecisz, lecisz Saka, Saka, lecisz. Odebranie piłki, lecisz Saka. Saka jakiś zdeterminowany, leci do tego przeciwnika, jakby nie wiem. Chciał mu żebra wyrwać.
No Bellerin to, to wyrąbanie jest.
<laughs> Varane jest udany, w ogóle stoi przed tym piłkarzem taki połudem i tak czeka tylko.
Dobrze, Varane.
Martinez do tyłu podaj, Saka musi strzelić, Saka musi strzelić, no podaj do Saki, no czemu nie do Saki? No jaki da?
No co ty robisz?
Kto, kto to podał? Alberto.
Alberto.
Ja nie wierzę. Ale Alber, Alberto to jest chyba najlepszy u ciebie. Co tam jest? O nie!
Bellerin to nie wiem, co robi w ogóle.
Oj, blisko.
Super strzał.
Ale Onana sobie radzi dobrze. Na brameczce. Dobra, let's go. Czemu pokazuje mi, że enkodo-, enkodowanie przeciążone, jak przecież ja nagrywam tylko Foot Managera. Nic nie jest w tle włączone nawet. O, myślę...
Dobra, do Saki, do Saki!
Marty, nie wierzę w to.
Co ty robisz?
Co za dzban. Co za dzban. Naprawdę. Dobra. Dobra, jest trzy jeden. Jest dobrze. Varane jak stoi pół godziny.
Bellerin teraz to straci.
Bellerin. Jak Sa- oby Saka strzelił.
O, proszę.
Jak Saka strzeli, to będzie fajnie. O, Saka. Podaj do Saki. No Saka jest praktycznie wolny. Ale nie, no musi do Martineza podać.
Alvaro. No i spierdolił to.
<laughs> No widzisz? Mówię, do Saki trzeba podawać. Saka by tu strzelił. Saka by nawet z daleka. Isaac. O, Isaac wszedł. <laughs> Znaczy zeszedł. Isaac. Serio mają takiego pika- piłkarza Isaac? Ja wiem.
Dobra, trzy jeden jest dobrze.
Dobrze. Kontynuuj, dobra. A za ile będzie kolejny mecz?
Dobra, robota, panowie. Nie wiem, ty masz chyba za cztery dni, coś takiego.
Yy, z Chelsea chyba mam, ale nie jestem pewien. Super Puchał, Super Puchał, Eu, Super Puchar Euro, Europy. A nie wiem, czy to.
Wciśnij kontynuuj, bo nie mogę nic zrobić.
Czekaj chwilę. Czekaj chwilę, bo dobra, kontynuuj. No, nie tak źle.
Okej.
Dobra, więc kończymy odcinek, czy jeszcze jakiś meczyk doprowadzimy do kolejnego?
Dobra. Ile masz?
No, dwadzieścia siedem minut.
O kurde.
Sporo to.
No to możesz już skończyć.
No dobra, no to to na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Możemy jeszcze nagrać w sumie jakiś inny odcinek z Gry na gorąco. Pamiętajcie, że ta seria może być też tworzona dzięki wam, bo możecie wysyłać na... Możecie wysyłać w komentarzu, jeżeli stworzyliście jakąś grę i wtedy podsyłacie mi na maila, którego ja wam dam. Więc możecie też swoje gry podawać. Więc to na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie. Cześć.